Aleksandra Mieczyńska, pięknie się kłaniam, a ze mną w studiu ojciec Grzegorz Prus, Paulin, dyrektor Jasnogórskiego Instytutu Maryjnego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Tenże instytut od pewnego czasu organizuje sobotnie wykłady maryjne. Kolejny cykl dziesiątego lutego się rozpoczyna, zakończy się w czerwcu. To są wykłady, które są raz w miesiącu w formie otwartej, prowadzone w Kaplicy Różańcowej na Jasnej Górze. Organizatorem poza Jasnogórskim Instytutem Maryjnym jest także Instytut Wyższych Studiów Teologicznych w Częstochowie. No i co, zaczynamy tak naprawdę już za chwilę, bo w sobotę dziesiątego lutego o godzinie dziewiętnastej początek.
Tak, to kolejny taki cykl. Mieliśmy ostatnio taki jesienny, październik, listopad, grudzień były trzy wykłady, a teraz chcemy właśnie tak na uczelni to byśmy powiedzieli, że to jest, będzie teraz już semestr letni,
Mhm. Bez egzaminu?
ale, ale będzie bez egzaminu, chyba że, chyba że jakiś zrobimy egzamin korespondencyjny. Ale to tak na poważnie, oczywiście, że bez egzaminu. Mamy w planie trzy spotkania w trzy kolejne miesiące od lutego do czerwca i chcemy te spotkania poświęcić tym razem refleksji na temat kultu Matki Bożej, czyli po prostu w jaki sposób w Kościele się oddaje cześć Maryi, dlaczego się to robi, w jaki sposób. No i chcemy to oprzeć te nasze rozważania o taki ważny dokument nauczania kościelnego, którego bardzo piękną rocznicę w tym roku obchodzimy. Otóż pięćdziesiąt lat temu, a mianowicie drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, papież Paweł szósty, dzisiaj już święty papież Paweł szósty, ogłosił taką adhortację apostolską Marialis Cultus, w której właśnie podał zasady odnowy kultu Matki Bożej w Kościele, zasady dotyczące właśnie oddawania czci Maryi. Także wskazał na różne nadużycia, których należy unikać, różne błędy.
Także ważny dokument i gdy chodzi o nauczanie Kościoła dotyczące w ogóle Matki Bożej, to, <clears throat> to w zasadzie jeden z najważniejszych dokumentów Kościoła w ogóle.
Jak to jest z dokumentami Kościoła? Czy my je w ogóle czytamy? My myślę tutaj <laughs> w ogóle o...
A to, to można by, myślę, bardzo ciekawą zrobić audycję na ten temat i pewnie z sondażem najlepiej, prawda? Kto czyta dokumenty, oficjalne dokumenty Kościoła, prawda?
Bo to trochę jest tak, że później właśnie po sondażu, jeżeli sięgniemy, to okaże się, że ktoś czegoś nie wie, albo wie inaczej, albo wie po swojemu i zdumiony jest, że na przykład od lat pięćdziesięciu czy więcej Kościół się jasno na jakiś temat wypowiedział.
Tak, tak, tak. No to jest oczywiście kwestia recepcji takiego dokumentu. Chodzi o to, żeby, żeby wiadomo, że dokument jest napisany też pewnym językiem, który nie dla wszystkich jest od razu taki łatwy. Nie każdy ma wprawę. Jest tam też poza tym, no jest to dokument, który wymaga, wymaga właściwie ze strony duszpasterzy umiejętnego właśnie przekazania jego treści wiernym.
Najpierw w ogóle informacji, że jest, tak.
Tak, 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 tak.
No bo, no bo tak, jeżeli dokument, który ma ważne przesłanie i dzisiaj, dzisiaj w sensie myślę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy go czytać, on od siedemdziesiątego czwartego roku nie stracił na swojej aktualności, to tak naprawdę no, prowadzimy trochę wykopaliska, tak trochę można tak <laughs> powiedzieć, dla niektórych oczywiście, tak,
Dla niektórych będą wykopaliska, natomiast tak, my, my w zasadzie to jest dokument, który, który no, dalej jest aktualny i ponieważ to jest akurat taka okazja piękna, że jest, że jest pięćdziesięciolecie, dlatego go przywołujemy, natomiast on został gdzieś w praktykę Kościoła wszedł, prawda, tą liturgiczną, w praktykę kultu.
natomiast bardzo aktualne.
Natomiast jak będziemy sobie go analizować bliżej, no to też zorientujemy się, na ile rzeczywiście to, co Ojciec Święty tam yy, przedstawiał, proponował, yy, na co zwracał uwagę, na ile faktycznie weszło do praktyki.
Mhm.
Yy, więc no też dokumenty Kościoła nie zawsze to jest tak, że one są tylko na tamtą chwilę, prawda? Yy, jest to jednak przeważnie jednak nauczanie, które ma być czymś już obecnym w ogóle, prawda?
Choć czytać trzeba je także w kontekście czasów, w których powstawały.
Rzecz jasna.
Mhm.
Mhm.
Tak, ale to Rzeczywiście to, co ojciec mówi, że to, czy czytamy, czy znamy w ogóle dokumenty, które wychodzą z Rzymu, no nie tylko z Rzymu, czy, czy w ogóle je znamy, czy po nie sięgamy, to jest inny zupełnie temat. Pierwszy wykład dziesiątego lutego wygłosi ksiądz profesor Janusz Lekan z K U L-u, z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Tak, ksiądz profesor, ksiądz profesor jest dogmatykiem, jest osobą właśnie jak najbardziej kompetentną, też zagadnieniami maryjnymi, mariologicznymi zajmuje się profesjonalnie. No tak, zresztą tak o to nam chodzi w tych naszych spotkaniach, żeby te wieczory, te, te wykłady maryjne były prowadzone przez osoby, no powiemy, jak najbardziej do tego przygotowane, czyli po prostu przez fachowców. I w tym wypadku ksiądz profesor jak najbardziej spełnia te kryteria. Będzie miał dla nas ten wykład i będzie mówił, on właściwie zrobi taki, taki wstęp, można powiedzieć, do tej całej serii, bo on będzie mówił generalnie po prostu kult maryjny w Kościele, więc tutaj będzie można największy stopień ogólności, że tak powiem, natomiast potem, tak, bo później kolejne wykłady będą już szły według tematów bardziej szczegółowych, natomiast generalnie będziemy się tutaj trzymać tych zagadnień, które są, które są, jak sobie byśmy wzięli spis treści tej adhortacji apostolskiej, to, to, to będziemy właśnie te zajęcia, te, te wykłady mieli właśnie według, według tych zagadnień, które tam są.
Potrzebny do wprowadzenia. Mhm. Dobrze, dobrze by było sięgnąć przed tymi wykładami do, do, do dokumentu?
No, myślę, że warto, warto sobie znaleźć. Dzisiaj to oczywiście jest bardzo proste, bo w internecie, jak sobie wpiszemy adhortacja Marialis Cultus Pawła szóstego, no to łatwo sobie w internecie znajdziemy, na przykład na stronie Opoki, czy tam innych katolickich portali są takie rzeczy.
Tak, jest tekst po polsku. Mhm.
Jest tekst po polsku, można sobie tam spokojnie przeczytać, czy po prostu nawet tak przejrzeć, zaznajomić się, co tam takiego jest. W wersji drukowanej też można w księgarniach niektórych katolickich znaleźć. To swego czasu wydawnictwo takie wrocławskie, T U M, ono wydawało teksty magisterium dawniejsze, nie tylko współczesnych papieży, ale też właśnie poprzednich i to można sobie też taką książeczkę na papierowym lepiej się notuje.
Mhm. To prawda, ale też można, jeżeli ściągniemy na przykład w P D F-ie, to też jest możliwe, można sobie wydrukować co kto lubi, co kto woli.
Też. Tak, tak. Jasne.
Ważne, żeby, żeby wiedzieć, że jest taka możliwość w ogóle.
Ważne też jest, że te wykłady, tak jak te poprzednie cykle, one są i transmitowane, i później udostępniane w formie wideo, takiej podcastowej formie do, do wielokrotnego odsłuchania i tam tych słuchających, oglądających jest dużo więcej niż w, w kaplicy.
A tak. No tak, to już, to już tak się zrobiło i pewnie tak się nastawiam, że tak to będzie.
Tradycja.
Takie znaki czasu są, że, że coraz ciężej nam się wychodzi z domu na różne wydarzenia. Skoro jest elektronika, no to, no to korzystamy z nich w domu. Także jak najbardziej za-, zachęcam, zapraszam, żeby przyjść do Kaplicy Różańcowej, bo jednak jest okazja wtedy spotkać się z, i zadać pytanie, bo jest, to są jak zwykle pytania po wykładzie do prelegenta.
Mhm.
Jest okazja przyjść w ogóle na Jasną Górę wtedy po prostu do Matki Bożej. Natomiast rzecz jasna są, są te możliwości, bo, bo i transmisja to Radio Jasna Góra będzie robiło taką zwykle retransmisję, natomiast robią nam transmisję internetową bezpośrednią i też tak jak tu właśnie pani redaktor mówi, można, można będzie tego odsłuchać później, także sobie na YouTubie chociażby.
I poszukać także tych poprzednich serii, bo one są dostępne.
Tak, te, też można sobie poprzednie poszukać, tak, więc to, no to jest taka, taka dzisiaj, no to jest wielkie udogodnienie i faktycznie ilość osób, która korzysta z tych, z tej wersji w mediach w stosunku do tej, która przychodzi na, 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 na wykład fizycznie, no to jest prawie nieporównywalna.
Mhm.
To, to, także, także, także to jest, no tak jak mówię, chyba taki znak czasu.
Mhm. Przywołane tutaj Radio Jasna Góra ma patronat medialny nad wydarzeniem, także Radio Fiat, <laughs> także Tygodnik Katolicki Niedziela i dwumiesięcznik Jasna Góra.
I nie tylko radio, o właśnie. <laughs> Tak. Jasna Góra.
Tam też będzie, z tego co wiem, tekst poświęcony adhortacji.
Mhm. Tak, właśnie w najnowszym numerze dwumiesięcznika, który właśnie się, że tak powiem, już, już tworzy. On ukaże się, bo to jest no, cykl dwumiesięcznika, jest wiadomo taki, że końcem lutego pojawia się numer marcowo-kwietniowy, więc, więc jesteśmy, jesteśmy jeszcze troszkę mamy do wydania. No i w tym najnowszym, w tym numerze marcowo-kwietniowym będzie taki artykuł ojca Marcina Mińczyńskiego na temat właśnie pięćdziesięciolecia adhortacji Marialis Cultus.
No też warto zadbać, żeby po ten tekst sięgnąć.
Mhm. Tak.
A zatem dziesiątego lutego spotykamy się na Jasnej Górze w Kaplicy Różańcowej, godzina dziewiętnasta. Początek albo przy komputerze, przy komórce, co kto woli, jak kto lubi.
Zaproszenie jest otwarte do, do wszystkich. Kolejne wykłady dziewiątego marca, trzynastego kwietnia, jedenastego maja i ósmego czerwca zakończenie.
Właśnie jeszcze chcę powiedzieć, że udało się teraz nam z taką ustalić jedną, jeden mianownik, gdy chodzi o daty. To będzie zawsze druga sobota miesiąca. Więc łatwiej będzie zapamiętać druga sobota miesiąca.
Łatwo zapamiętać zamiast dat, tak. Pięknie dziękuję. Będziemy oczywiście jako radio także obecni na tych wykładach i będziemy zapowiadać kolejne. Pięknie dziękuję za spotkanie Państwa i moim gościem był ojciec Grzegorz Prus. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, szczęść Boże.